Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na rewelacyjnego łososia zapiekanego z papryką i cebulą. Jest to proste i niskokaloryczne danie, idealne na obiad. A zaczynam od pokrojenia papryki w drobną kostkę. Cebulę kroję w kostkę, a jeśli wolicie, może być również w piórka. Następnie przekładam pokrojone warzywa do miseczki. Dodaję do tego wyciśnięty ząbek czosnku. Następnie doprawiam papryką oraz solą. Do tego dodaję również posiekaną pietruszkę i całość zalewam świeżą oliwą. To wszystko dokładnie mieszam, a następnie w naczyniu żaroodpornym układam kawałek łososia, a na to przekładam przygotowane warzywa. Wstawiam do nagrzanego piekarnika i piekę około 25 minut. Łosoś zyska niesamowitego aromatu, a warzywa będą smaczne i lekko zapieczone. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.